Podzielimy to spotkanie na trzy części. W pierwszej postaram się panom zadać kilka pytań, na które, mam nadzieję, zechcą odpowiedzieć. W drugiej części to oni zapytają siebie, mają po pięć pytań do siebie wzajemnie, a na koniec podsumują i tę debatę, i swoją dotychczasową kampanię i zamierzenia w tych prezydenckich wyborach.
Co pan może powiedzieć po tej debacie? Czuje się pan na pozycji wygranej, przegranej? Czy pan zremisował?
Ale panie redaktorze, nie mnie to oceniać. Myślę, że ta ocena należy tym, którzy nas oglądali, do tych, którzy nas oglądali, więc zostawmy to im.
Czy coś pana zaskoczyło podczas dzisiejszego wieczoru?
Nie, to była chyba jedna z lepszych debat, w jakich uczestniczyłem, jak nie najlepsza. A formuła, jaką pan Marek Czyż wybrał, jest świetną formułą. Ona powoduje, że ta debata jest bardziej dynamiczna, nie ma takich zastojów, sztucznych pewnych wypowiedzi, więc ja jestem bardzo zadowolony z tej debaty.
No myślę, że koniec był bardzo dobry i myślę, że zawsze końce przeważają, także jestem dobrej myśli.
Nie, dzisiaj napięcia nie było, wczoraj było większe napięcie, także dzisiaj było zdecydowanie spokojniej. Oczywiście, że emocje rosną, no bo zbliżamy się do finału kampanii wyborczej. Ona była krótka, intensywna, bardzo wyczerpująca przez to. No więc zobaczymy.
W Rudzie Śląskiej nigdy nie jest prosto i nie ma prostych sytuacji, trzeba walczyć o każdy głos. Stąd może to napięcie. No ja się staram nie atakować personalnie kontrkandydata. Nigdy tego nie robiłem. Jestem człowiekiem, który pracuje. Najpierw pracuje, później mówi. Tak jak się po śląsku mówi, najpierw się robi, później się godo. Jestem właśnie człowiekiem stąd i chcę jednoczyć ludzi, a nie ich dzielić.